Czołem, żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, kłania się nisko, jak zawsze kapitan Rutain, moi drodzy, Gray Zone Warfare na tapecie dzisiaj w odcinku. Słuchajcie, postaram się zrobić dla was troszkę poradników, troszeczkę w odcinków, w których pokazujemy, jak zrobić misje dodatkowe drużynowe. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że wiele osób na pewno ma coś takiego jak, no, boją się stracić swojego lootu, nie? W, w, bo, bądź boją się stracić y, swojego sprzętu, bo mają mało kasy w grze Gray Zone Warfare. Moi drodzy, pamiętajcie o dwóch rzeczach, ale wiecie co? Nie za szybko, nie wszystko naraz. Najpierw łapeczka, komentarz, subskrypcja, dzwonek notyfikacji będą bardzo, bardzo mile widziane i też nie zapominajcie o możliwości wsparcia kanału. Kliknij guzik wesprzyj kanał, będzie mi bardzo, bardzo miło. Ale słuchajcie, lecimy, lecimy z koksem i o dalszej części wam zaraz opowiem, jaki pokażemy, pokażę wam w dalszej części odcinka jedną z misji, którą możecie zrobić. Kolejne odcinki będą się pojawiały w odstępach dwa trzy dni, moi drodzy, więc będziecie mogli sobie krok po kroku zobaczyć, gdzie możecie iść. To dla tych leniuszków, którzy nie chcą po prostu poszukać. Ale takie ciekawostki będą właśnie się pojawiały na kanale, więc na pewno ta subskrypcja będzie bardzo mile widziana. To co? Ciach bajera i lecimy dalej. Moi drodzy, dwie sprawy. Grając w Gray Zone Warfare musimy pamiętać o tym, że nie jest to taki shooter jak inne, prawda? Jest pewien sposób, który my, na który, jeżeli chodzi o tak zwane firefighty, pojedynki, na który musimy zwrócić uwagę. Nawet bijąc się z A I, trzeba zwrócić na to uwagę, dlatego że, moi drodzy, na początku to A I nie jest naprawdę najtrudniejsze. W początkowych tych misjach, w początkowej fazie ono nie jest najtrudniejsze. Później dopiero zaczynają się schody, ale też zaczynają się większe nagrody, moi drodzy. A zaraz porozmawiamy sobie właśnie, o czym będę e, mówił w tym odcinku. Moi drodzy, jak nie zbankrutować, e, jak nie bać się o ten loot, bo naprawdę to jest bardzo, bardzo proste. Jest to fajnie zbalansowane w grze Gray Zone Warfare. Przede wszystkim musicie zwrócić uwagę na to, że są dwa, dwa, dwa wybory. Jest Warfare, tryb Warfare, nie? I Joint Operations. Joint Operations to jest tryb P V E. I na tym trybie nie możecie zabić kolegi, żadna z innych żołnierz, żadnej z innych frakcji, czyli najemnik z innej frakcji też was zastrzelić nie może. Skupiacie się głównie na wykonaniu misji, questów, misji pobocznych, szukaniu lootu.
W, w P V P z kolei no, podnosicie już sobie tą poprzeczkę, dlatego że w wykonaniu questów i misji przeszkadzają wam gracze z innych frakcji. Więc ja uważam tak, P V P bomba jest po prostu niesamowite. Uwielbiam P V P, nieraz spędziliśmy tutaj dwie trzy godziny pojedynkując się z innym P M C, chociażby ostatnio na Sawmillu, gdzie pojedynek trwał ponad dwie i pół godziny. No bo po prostu my przy, przy, przychodziliśmy z jednego kopa, oni z drugiego, no a się skończyło tak, że zajęliśmy im drugiego kopa. Na temat tych taktyk też sobie porozmawiamy, moi drodzy, ale nie o tym w dzisiejszym odcinku. Przede wszystkim e, znajdziecie się w sytuacji, w której na przykład macie już mało kasy, mało sprzętu, wszystko co dostaliście, no poszło i co mam zrobić? Zawsze jest kilka możliwości. Możecie wybiec z pistoletem, Możecie wybiec z pistoletem po prostu na trybie Warfare i starać się poszukać swojego szczęścia, bądź przełączyć się po prostu na tryb Joint Operations, moi drodzy, i tam troszeczkę zboostować sobie postać, przede wszystkim sprzęt, wyposażenie i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że to jest bardzo, bardzo mądre. Ja tak robię. Tutaj koledzy, z którymi, z którymi gram, również tak robią. Dlaczego? Dlatego, że jest to najłatwiejszy i najszybszy sposób na to, żeby zdobyć kasę, darmowy lucik, podnieść sobie rangę, fajne zdobyć fajne umundurowanie, odkryć mapę przede wszystkim, odkryć te wszystkie L Z, które pomogą wam na szybsze i łatwiejsze przemieszczanie się po mapie, dlatego że tam na trybie Joint Operations, czyli tym trybie P V E, strzela do was tylko A I, tylko albo aż, dlatego że są miejscówki na mapie, takie na przykład jak Fort Narit, e, Blue Lagoon, Tiber Gay, Tiber Bay, Gay, Bay, Tiger Bay, przepraszam. E, no po prostu tam musicie, musicie naprawdę uważać, e, bo A I jest świetnie wyposażone i to też jest plusik dla was. To jest taki, to jest, to jest pierwsza rzecz, którą możecie zrobić. Moi drodzy, ja tutaj grałem właśnie z paroma wspierającymi. I, i, i żeśmy, żeśmy sobie tak wykombinowali, że będziemy wpadać na, na Fort Narit, ubijemy paru wartowników, zgarniamy ich sprzęt i wracamy do kopa, sprzedajemy ten sprzęt i wracamy z powrotem. Wiecie co, naprawdę to jest szybki sposób na robienie kasy. Oprócz tego zdobywamy klucze. Oprócz tego szukamy kodów do zamkniętych, powiedzmy sobie, voltów, takich jak na przykład na Fort Narit jest podziemny bunkier, w którym to można znaleźć naprawdę super sprzęt, super wyposażenie i świetne karabiny, na przykład jak A K trzysta osiem. Tak, moi drodzy, w pełni wyposażony z lunetą voodoo. Wow, yy, powiem wam, kurde, bomba. Ja się ucieszyłem jak dziecko, jak to znalazłem, no ale tam są właśnie takie sprzęty. Chociażby A I jest już wyposażony w takie karabiny jak A K piętnaście, A K dwanaście, A K dziewiętnaście. E, mają przy sobie bardzo fajne kamizelki, hełmy i tak dalej, i tak dalej. Sporo kasy również można znaleźć, więc to jest taki prosty, prosty sposób właśnie na zrobienie tego. Ale jeszcze prostszym sposobem na zrobienie doświadczenia, moi drodzy, i zarobienie kasy A przy okazji ciekawym, niemonotonnym, tak lecę, wracam, lecę, wracam, jest robienie takich misji pobocznych drużynowych, gdzie możecie znaleźć je właśnie na mapie, moi drodzy. I tutaj, no, mam właśnie jedną z nich dla was. Moi drodzy, misja nazywa się, ja mam grę po angielsku Static Echoes, a po polsku będzie Statyczne Echa. I na przykład w momencie, gdy odblądu-, o, wy-, wylądujecie sobie na Fort Narit, na Sawmillu, y, czy na y, Hunter's Paradise, y, na tych miejscówkach, one gdzieś tam po przejściu paru misji pojawiają się. I gdy gracie w drużynie, czyli minimum dwie, trzy osoby, y, dowódca drużyny może podjąć się wykonania takiej misji. Warunkiem jest zawsze to, że wszyscy musicie przeżyć. Nikt z was pod, podczas robienia tej misji nie może zginąć. Polegają one zazwyczaj na znalezieniu jakichś danych, później przekazaniu tych danych, znalezieniu kolejnej wskazówki i tak dalej, i tak dalej, bądź też jakieś paczki, moi drodzy. No i, i, i właśnie później doniesieniu, załóżmy, pakunku, ładunku do punktu zrzutu i przemieszczeniu się drużyną do punktu ekstrakcji. Słuchajcie, ten punkt oczywiście musicie czytać wiadomości, tam trzeba sporo poczytać, więc ci, którzy wolą w angiel-, po angielsku, pomogą po angielsku, ci, którzy wolą po polsku, to po prostu sobie przełączą grę na język polski, bo takowa opcja też istnieje. Ale wiecie co? pięć tysięcy expa, sześć tysięcy dolców. W wielu misjach są różne nagrody, ale są zawsze one sowite, piechotą nie chodzi. Jak się przeskakuje nagle półtorej kurczę levela w górę, to też daje fajny, fajny buścik. Oprócz tego można na spokojnie sobie porobić misję w, od vendorów. I tutaj dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć odcinek, w którym właśnie wykonujemy tę misję, żeby wam skrok. Oczywiście nie mówię o tych takich pierwszych, bo one są, chociaż może o tych pierwszych też. Dajcie znać w sekcji komentarzy, co byście chcieli zobaczyć, czy byście chcieli zobaczyć, jak zdobyć jeszcze więcej kasy, czy byście chcieli zobaczyć, jak na przykład, yy, gdzie, gdzie, gdzie dane, dane luty się znajdują, bo takie skrzyneczki też są nieraz z jakimś kodem szyfrowym, to również na Fort, na, na Fort Narit można znaleźć, są one rozrzucone po mapie i tam też jest bardzo fajny lucik. Jedno wam tylko podpowiem. Jak idziecie przez jakąś wiochę, rozglądajcie się, rozglądajcie się uważnie, bo nieraz w jakiejś głupiej szopie na pierwszym piętrze trzeba poszukać wejścia i znajduje się bardzo, bardzo fajny, przyzwoity lucik. I jeszcze jedna sprawa, moi drodzy, słuchajcie, jeżeli na przykład jesteście w danej lok- lokalizacji, e, wystrzelaliście całe A I, nie? E, zdobyliście cały lut, to dajcie im z piętnaście dwadzieścia minut, wyjdźcie z tej lokalizacji całkowicie, nawet nie na L Z I, dajcie im się odrodzić, wyjdźcie, wystrzelajcie ich jeszcze raz i lucik pojawi się od nowa. Więc macie podwójne uderzenie. Polecam tutaj zabieranie ze sobą dużych plecaków, szczególnie na Fort Narit. Uwielbiam tą miejscówkę, jest trudno, naprawdę jest trudna, A I jest podkręcone na maksa. Można się fajnie pobawić, fajnie postrzelać. No i P V P też myślę, że tam całkiem fajnie wygląda przy ilości tych, e, powiedzmy sobie, zabudowań, e, tej wojskowej, e, architekturze i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, dobra, ja was tutaj zostawiam.
Powiedzcie mi, co byście jeszcze chcieli zobaczyć, jakie macie tam zagwozdki. Film o optymalizacji, powiedzmy sobie o ustawieniach graficznych. Niedługo już się pojawi na kanale, a was teraz zostawiam z nami, z drużynką wesołą Franek, Cygan i ja. Było nas trzech i, i po prostu żeśmy poszli sobie tą misyjkę. Muszę wam powiedzieć, bardzo fajnie się ją robiło. No i przede wszystkim, kurczę, ta kasiorka, kasiorka, no wiadomo, wiadomo, pieniążki, pieniążki, kochane, nie? Przytulić zawsze jest dobrze, więc Static Echoes, moi drodzy, i co? Bawcie się dobrze. Patrzcie, podglądajcie. Jak coś, to pytania w sekcji komentarzy. Do usłyszonka. Czułkiem. Co, odpalam tą misję, co? Bo jest godzina siedemnasta, to myślę, że w, w sam raz skończymy tą misyjkę i ten, nie?
Tak, tak, tak. A sam raz akurat to skończymy, no.
No, Static, Static Echoes, nie wiem, Benny, Benny to jeszcze nie ma.
Bardzo chętnie.
Okej. Dobra.
I to będzie najpierw ten budynek tam, gdzie oznaczyłem, nie? Trzeba te, ten, te, tą książkę podnieść.
Tak, tak, idziemy, idziemy do wioski. Tak, idziemy do wioski, podniosę, podniosę książeczkę.
Dobra, ja się wpakowuję na blisko. Zmieniam celownik na bliziutko.
No patrz, na blisko już się przepakowuje. Ale chodź, już połowę wystrzelaliśmy wszystkich.
O, jest bajer. No teraz ty wydecham to jest.
Kolimatorek i możemy wejść.
Chodź, Franuś, chodź.
No, teraz ja mogę prowadzić nawet.
Zobacz, no. Zobacz, tyle czasu, tyle czasu, ty, tyle czasu w Gray Zone Warfare i dopiero, kurczę, skumał, że jest guzik <laughs> na Fokusa.
No, widziałeś, jaki odważny się znalazł?
No. No.
Dobra, to jest ten, ten, ten niebieski domek, kurczę, ten, nie wiem, taki jagódkowy bym powiedział.
A je...
A tu jeszcze ten hotelik mamy, to też do niego klucz chyba jest gdzieś.
Jakieś auto słyszałem?
Yy, to chyba Benny miał.
Ty, no chyba Benny miał, tak, chyba kluczyk do niego. Ja nie wiem, czy ja też nie mam. Nie, nie mam.
Ej, panowie, ale to jest ten motel. Od batonów.
Nie, to nie jest ten od batonów. Nie, nie, Franuś.
No ten no tutaj ten.
Chcesz batony, to chodź do motelu. To jest ten motel.
Chodź, chodź, chodź.
Albo wygląda identycznie.
No może znajdziemy kluczyk.
Idziemy, idziemy.
Bo tam fajne nawet luty były często nie?
No chodźcie, bo tu, bo tu jest na czas, panowie, mamy czas, nie?
O, audio.
Jasne, jasne.
Southwest.
A to ten w pokoju schowany, wariat.
Jest w środku, w pokoju. Tak.
Jest jeden wariat, który się, którego zamknęli. Pewnie już sami go dosyć mieli. O.
Jest, jest, tak, tak.
No i elegancko. Dobra, chodźcie, mamy...
Beautiful.
Pozbyliśmy się pana już.
Już nie będzie.
Idziemy do tego budynku.
A jak on wtedy... Na, nie, to on wtedy mnie tak porobił, ten bot tutaj z tego okna.
Ta, w plecy cię, w plecy cię strzelił.
Aha.
Ja się strzelam z jednym na ulicy, a mi ten mi w plecy zaczął strzelać.
Dobra, panowie.
To jest ten tutaj z M P
A, czyli tu już byliście.
Idziemy, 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 bo teraz nas tutaj... O, cholera jasna, przeskoczyłem kontakt.
Chodzę budynek.
Nice.
Dobra, zdjęty, okej. Wchodzę, wchodzę.
Biorę budynek na lewo.
Nie, chodź tutaj, chodź tu, Franuś.
Musimy wejść na górę.
Dobra.
A, te kody były na dole, nie?
Dobrze. Biorę garaż, garaż czysty.
Tak, tak, kody, kody na tym, zazwyczaj ostatni, nie?
Ten po prawej to był, czy po lewej jest?
Czekaj, ja wiesz co, zejdę, zejdę na dół. Eee, tutaj gdzieś na stoliku były.
No tutaj są, tu, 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 tu.
O, tutaj te karteczki to są...
O, kluczyk miał gościu.
Tu są, tu są kody.
Jaki?
pięć, osiem.
F N O Z B R, nie wiem, o co chodzi.
A to nic, dobra. Czekaj, ja pójdę na górę i wtedy podasz mi kodziki do, do tych, nie?
Tak, tak, tak. Yy, Franuś, pilnuj, a ja czytam kodziki.
Tak?
No.
Tak, tak, ja jestem w drzwiach.
O, daj to od tego ostatniego tam. Tego z prawej strony.
pięć, osiem, dziewięć, dziewięć.
Nie, nie zadziałało.
dziesięć, trzydzieści jeden.
O, jest, poszedł. Lewe drzwi otwarte.
Dobra, od razu otwieraj te boczne.
Ty, czekaj, a tutaj do tych drzwi... Tutaj będzie. A, dobra. Ej, chodź tutaj.
Ty, dobra, tak, i z tych jest, no.
dziewięć, tak, tutaj jest w, na, w dokumentach.
Dobra.
dziewięć, dziewięć, siedem, dziewięć.
dziewięć, dziewięć, siedem, dziewięć.
siedem, dziewięć, tak, w tych dokumentach.
No właśnie, a my...
No. Dobra, dobra.
I tutaj jest ta książka, nie?
O, jest tutaj książeczka, tutaj jest intelek. Przeczytamy report. Dobra. Wyłazimy. Exfilek, panowie. Idziemy cargo zabezpieczyć.
Dobra, już tylko piję i...
Franuś, pijesz? Zobacz, ten to nawet na misji zdąży czas, znajdzie czas, żeby wypić.
Tak, tak, tak. Haha.
Dobra, cygan, dawaj, idziemy.
Amo, dobra,
Gotów.
Coś.
sprawdzałem sobie magazynki.
No to wychodź, Franuś, teraz nauczyłeś się strzelać, już to... Prze... Uważaj, masz lewo, lewo kontakt.
Wow, wow, wow. Potwierdzam.
O cholera, chowam się, przeładowuję. Ty. No ci mówię, ci bez pancerza.
Dostał, leży. Na lewo leży.
No, no. Ci bez pancerza.
Mój granat.
Mm.
Bez pancerza, naprawdę. Co to było, ty?
Mój granat, mój. <laughs> Mówię, mój granat.
Twój? Chryste, panie. Ty idziemy na, czekaj, co? Idziemy na Dumping Grounds?
Wydaje mi się, że...
Gdzie?
To był na dumping granicach, no. Tak, tak, tak.
Ta, no możemy pójść na Dumping Grounds od razu. To myślę, myślę pierwsze załatwimy. Dobra, ale po tutaj nie czyściliśmy tej strony wioski, to tak pomalutku. Uwaga tutaj na ten placyk z prawej.
Tak, tak, ja wchodzę od prawej.
Dobra. Nikogo nie ma w domu? Aż dziwne. O, stój, mam gościa. Jeden.
Beautiful.
To ciebie z tyłu słyszę, nie? Obchodzisz dookoła.
Tak, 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 już obeszłem cały.
Dobra, dobra.
Sprawdzam ulicę. Pusto. Nie ma, nie ma.
No to idziemy dalej.
Pójdźmy, idźmy, bo deszcz pada.
Nie, u mnie już nie.
Nie no, kropi, mokro, daj spokój, siąpi, tak nieprzyjemny jest.
Po prawej mi się wydaje, że coś. No.
Dżinsy namokły mnie już, rozumiesz? Nie, po lewej bronko.
A.
O, czekajcie, zabudowania po prawej, ale tu to chyba nie było nikogo, to mi się wydaje.
Można podejść do Bronco i wrócić to się wziął.
Możemy, no.
Nie, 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 chodź, chodź. Chodźcie, czas, czasu szkoda.
Tak?
Czasu szkoda.
No tak, szybciej zrobimy, to potem
Dobra, dobra.
Bo to jest, wiesz, możliwe, że będzie też na...
już mamy osiemnasta.
Słuchaj, bo to, bo to jest też możliwe, wiesz, że, że to może być na tej, na tej wieży radiowej, wiesz. Raz tu, raz tu, nie?
Nie, no dobrze, idziemy, to idziemy, nie ma sprawy.
No, no.
No ale to i tak trzeba na dumping ground wejść, a później na
U, prawa.
A, to z Narita.
tamto skrzyżowanie. Wow, z fortu walą. A to
No.
To blisko.
ci z baraków.
Chodźcie, chodźcie.
Nie, to ci z baraków tam w oknach to są. Ale patrz, jakie agro, jak agro łapią, co?
No, bo jest jasno, wiesz, w, w nocy jest, jest, jest łatwiej. To w dzień się strasznie łatwo denerwują. To wy się z nimi strzelacie?
Nie, nie, nie.
No, to
Cały czas w szyku.
Ty, ale to kurczę, ostro, ostro to brzmi.
wojna.
Tak, dokładnie i
Chyba z wieśniakami się strzelają, tak mi się wydaje, wiecie, panowie?
to chyba, chyba ta druga frakcja przyjechała tutaj.
Mhm.
I się tam bawią.
Dobra, panowie, wchodzimy, wchodzimy.
O, kontakt, kontakt.
Gdzie masz kontakt?
Leży? Już leży. Na west równo. Wschód, przepraszam, east. Kurde, ten
Dobra, widzę gościa. Okej,
Minus?
polski kompas macie.
zdjęty, dobra, dobra. Tu na lewo, lewo, lewo przed bramą jest czysto. Ty, ale tu chyba kogoś słyszę.
Nie ma nikogo.
Nie wiem. Jest, jest ktoś, jest ktoś.
Jest, jest, na lewo.
Jest, jest, po lewej, lewa kontakt.
Jeden zdjęty, ale jeden, jeszcze, czekaj, jeszcze jeden chyba będzie.
Nice.
Jeszcze jeden mi się wydaje.
Okej.
Tak, tak, jest jeszcze jeden.
Beautiful.
Pomału, pomału. Tego dziada tak blisko było słychać, co?
Kurczę, nie zrobiliśmy zdjęcia tych kodów tam, nie?
No.
Żeby otworzyć strefę militarną.
Eee, to nic, wejdziemy, przyjdziemy sobie później, no.
Zapomnieliśmy. Tak, przyjdziemy później po nią, no.
Dobra, mam, mam, mam skrzynkę, panowie, mam skrzynkę.
A, bo tu jest mój kod.
Czekajcie, napiję tylko wody.
Eee, czekaj, teraz musimy iść na to skrzyżowanie, nie? To było...
Tak, tak, tak. To gdzieś tam na, z prawej strony od skrzyżowania, tam te rozwalone ciężarówki, nie? Znaczy jeden, jeden trak rozwalony.
To było chyba tutaj. To było z tej strony.
Tak, dokładnie tam.
Tak, to było tam, a potem na stację benzynową.
Nie wiem, chcesz przez góry iść? No, w sumie to możemy iść przez las, no.
Ta, teraz jak już wiemy, co, co robić, to szybko idzie, nie?
No, ostatnio się długo pierdzieliliśmy z tym.
Oj, minimy Bronco, idealnie.
A co, chcesz skoczyć, coś zostawić?
Tak, tak, zrzucę tylko, ale tylko zrzucę, nie będę handlował.
No to wskakuj, wskakuj, zostawiaj, no.
Ja szybko zrzut tylko i...
Ja dobiorę ammo.
Tak jak w toalecie.
Amo w toalecie? Jasne, nie ma problemu.
Nie, tak, to jest tak jak w toalecie. Szybki zrzut i, i, i do przodu. <laughs>
<laughs> Szybki zrzut i do przodu. Jest
Tak, tutaj będzie skrzynka, nie?
jeden kontakt, potwierdzam. Zdjęty. Z prawej strony domu czysto.
Podchodzę pod budynek.
Jak ktoś jeszcze jest? Audio?
Audio, audio.
Jest audio.
<coughs> Nie widzę gościa.
Też nie.
W budynku może być.
Bardzo możliwe.
Kto jest z was za budynkiem?
Ja, ja za budynkiem.
Ja jestem z...
Dobra.
Minus.
Nice.
Dobra.
Czyli był przy mnie.
Okej, znalazłem skrzynkę, panowie.
Tak, podłóż to podłóż.
Taras czysty przed budynkiem.
Okej. Dobra, panowie. Idziemy na stację benzynową.
Tak, tak.
dwieście siedemdziesiąt metrów. Tak, tak.
Za dużo markerów.
Uwaga na lewo, na to zabudowanie, nie?
Stamtąd przybiegłem, ale to jest chyba tam, gdzie czyściliśmy to niedawno, więc chyba się nie zrobili.
A, wiesz co? Chyba to można dostać pociskiem w pośladek.
No to prawda. To prawda.
Ja sobie przeskoczę na prawo.
Oni akurat tutaj się szybko dorespiają, wiesz, Przemek?
Śmieszne.
U, coś mnie przycięło.
Dobra, ja tutaj nikogo nie widzę, nie wiem.
Dawno było, tutaj
Ten C P N czyściutki.
Mi się wydawało, że wcześniej ktoś tu był.
Tak, ja znalazłem jednego trupa. I task.
Okej, task completed, panowie.
U.
Także proponuję przejść od razu gdzieś za ogrodzenie, że jak się dorespi, żeby nie strzelali.
Ale... Ale tu u mnie tylko wyskoczyło, że tam było jakieś coś na zielono, ale trzeba zrobić z tym coś, czy nie?
Wiadomości masz do odbioru.
Tak, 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 ale...
A, wiadomości.
Ale masz completed, nie?
Kurde. Okej, dobrze.
Teraz complete. No i proszę, plus pięć tysiączków experience'a, sześć tysiączków baksów, P G R kit do oczyszczenia broni na dziewięćdziesiąt, do naprawy broni na dziewięćdziesiąt procent i misyjka zrobiona.
O! Ja cię. Weszło.
Jak łatwo, kurczę, belek zboostować sobie postać, nie?
Kurde, rewelaja. Rewelaja, no.
Bomba, co? No i kasiorka jest, sześć, sześć kołaczy.
Tak.
Wpadło za, za co?
Sześć koła.
Za piętnaście minut?